Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj wybrałem się nad wędkowanie spławikowo-gruntowe. Gruntówka i bat mam przygotowany. Tu jest moja zanęta, tu już sobie siatkę rozłożyłem. No i łowię na takim mostku. Takie będzie moje siedzisko. Trochę niestandardowe, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam tam jeszcze spinning z tyłu przygotowany. Może jak nie będzie brało, to może jakiś szczupak, okoń. Zobaczymy. No i co, ja się zaraz będę rozstawiał. Zanęcimy, zanęta fiderowa i zobaczymy, co dzisiaj będzie. Nie wiem, czy dobrze wszystko słyszycie, bo wieje trochę wiatr. I zanęciłem właśnie w tym miejscu, które teraz widzicie. Tu między, koło tych trzcin. Tutaj się pojawiają jakieś ryby, bo widać naprawdę ataki są. Więc tam będę łowił na bata, a dalej tam na środek myślę, że rzucę na gruntówkę. I zobaczymy. Mam nadzieję, że dzisiaj nam szczęście dopisze. Troszeczkę połowiłem na bata, ale brały same małe rybki praktycznie. No i też warunki, w jakich tutaj są na tym mostku, no to nie jest ten mostek praktycznie na jedną wędkę. Tym bardziej, że wieje wiatr w tę stronę, więc jest bardzo ciężko. Zostawiłem tak gruntówkę. No i polujemy, rzuciłem na środek, zobaczymy, czy coś będzie stukało. No i co, przed chwilą miałem pierwszą rybkę. Tutaj przy brzegu mi się spięła, ponieważ chciałem telefon wziąć i nagrać. Był to leszcz jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. No, było branie, sygnalizator w ogóle, ten sygnalizator zbytnio nie pomógł. Nie pokazywał w tym miejscu, no pewnie przez wiatr też na pewno. No i po szczytówce spojrzałem, że jest branie, zaciąłem i, i był taki leszcz. Więc będziemy próbowali dalej, ale też wiatrzysko, ciężko w tym wietrze naprawdę holować tę rybę. I ciężko też podbierakiem naprawdę ją tutaj wytargać. Zobaczymy, będziemy próbowali dalej. Mada, czerwony robak na haczyku, więc zaraz zobaczymy. I mam nadzieję, że będziemy kontynuowali. Wędkuję dalej i tak naprawdę poza tym lesz-, leszczem, który, którego nawet nie widzieliście, to nie za wiele się działo. Praktycznie no niezbyt dużo nawet puknięć na gruncie. Ale też przy, przez wiatr tutaj, yy, przez te fale ciężko jest tak naprawdę ocenić, czy jest branie, czy nie ma go. Ja jeszcze będę próbował dalej, ale też myślę, że nie będę długo łowił, bo po prostu nie ma sensu i przyjdę innym razem i też złączę dwa filmy, żebyście mieli jeden dłuższy film yy, i tyle. Więc jeszcze będę próbował mady, pinki, czerwone robaki. Zobaczymy, może jeszcze coś się uda złapać, ale no, nadzieje na to są dosyć małe.
No i co, zwinąłem już swoją gruntówkę. Jak możecie zauważyć, kompletnie nie było brań. Nic kompletnie nie chodziło, prócz tego jednego leszcza, to widziałem, no udało mi się złowić trzy malutkie ryby, ale to nawet szkoda było pokazywać. Teraz tutaj przygotowałem sobie spinning, popróbuję na spinning. No i będę się zwijał. Myślę, że spinning to jest ostatnia deska ratunku, żeby uratować ten odcinek. No i jeszcze do tego będzie nagrana odcinka druga część, myślę. Przy, mam nadzieję, lepszej pogodzie, z innego pomostu. Tylko na grunt sobie połowimy, więc popróbuję na spinning i jak coś będzie, to wam pokażę. A więc to na tyle, jeżeli chodzi o y, te wędkowanie, tę pierwszą część tego filmu. No, miałem jeszcze puknięcia. Puknął szczupak na pewno, bo go nawet tutaj widziałem w wodzie przy tych trzcinach, ale niestety nie udało się nic złapać. Myślę, że jakieś dwa puknięcia miałem, dwie ryby, ale niestety nic nie udało się złowić. Więc tak naprawdę trzy, kilka małych rybek. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część tego filmu. Prawdopodobnie będzie druga część z wędkowania na y, tamtym pomoście. Więc ja już się z wami na, na razie żegnam. Y, I widzimy się za chwilę w drugiej części filmu.